Podcast dwa P R Tech to miejsce, w którym rozmawiamy o technologii wokół człowieka i z perspektywy człowieka. Szukamy odpowiedzi na pytania, które pozwolą nam zrozumieć technologię poprzez rozmowy z ludźmi, którzy ją tworzą, regulują lub wykorzystują.
Witamy na kolejnym odcinku podcastu dwa P R Tech. Naszym gościem jest doktor Michał Parniak, kierownik Laboratorium Urządzeń Kwantowo-Optycznych w Centrum Nowych Technologii Uniwersytetu Warszawskiego. Nazywam się Adam Jadczak, jestem redaktorem naczelnym ITwiz.
Dzień dobry, Łukasz Węgrzyn, partner kancelarii Osborne Clarke.
Dzień dobry wszystkim, cześć, Michał Parniak. Miło mi.
Witaj, witaj.
Witamy. Kierujesz Laboratorium Urządzeń Kwantowo-Optycznych, więc pierwsze pytanie, jak będzie wyglądał świat w erze quantum computing? Dużo mówi się o zagrożeniach, tam końcu tradycyjnych sposobów szyfrowania, chociaż też alternatywach w postaci e, kryptografii kwantowej. No ale właśnie, czy będzie lepsze?
To prawda, bo w sensie może powiem, że rzeczywiście właśnie ten quantum computing to jest nie wszystko, tak? Jest kilka takich technologii kwantowych, które wydają się być bardzo ciekawe i że mogą pozwolić nam robić fajne rzeczy i pomóc w niektórych rzeczach. I tak ogólnie można powiedzieć, że to są właśnie obliczenia kwantowe, takie naprawdę, gdzie próbujemy zastąpić bity kubitami i wykonywać konkretne algorytmy. Ale okazuje się, że podobne urządzenia mogą też wykonywać coś, co nazywamy symulacją kwantową. Można by to troszeczkę porównać do takich trochę obliczeń analogowych, gdzie zamiast bitów używamy jakichś bardziej innych zmiennych, tak jak klasycznie to mogły być po prostu napięcia czy prądy. W przypadku kwantowym to będzie, nie wiem, na przykład jakiś średni spin wielu atomów albo coś takiego. I takie symulacje mogą być bardzo przydatne, bo one mogą pozwolić konstruować analogii rzeczywistych układów fizycznych, jak na przykład cząsteczka leku, aby ją spróbować zasymulować bez nawet konieczności syntezowania jej. Poza tym mamy jeszcze właśnie kryptografię kwantową. Kryptografia kwantowa to jest ta zabawna historia, w której komputer kwantowy stwarza zagrożenie dla kryptografii klasycznej, natomiast kryptografia kwantowa jest rozwiązaniem tego problemu, więc to idzie dobrze w parze. No i wreszcie ja również chcę wspomnieć o tym, co my często robimy, czyli szeroko pojętej metrologii kwantowej. A metrologia to jest w ogóle szeroka dziedzina, bo się ciągnie od tego takiej bardzo fundamentalnej, jak coś najbardziej precyzyjnie zmierzyć, do takich może rzeczy wręcz prawniczych, typu, że jak ustalamy jednostki, żeby jakieś urządzenia spełniały pewne standardy na przykład. No i metrologia kwantowa to jest wykorzystywanie efektów kwantowych do lepszych pomiarów, lepszych pod różnymi względami, zarówno jak to po angielsku się odróżnia precision i accuracy, dwie inne rzeczy, prawda, żeby pomiary były precyzyjne, ale też dokładne, prawdziwe i to tutaj metrologia kwantowa zapewnia nowe, ciekawe możliwości.
A, ale panie doktorze, to gdybyśmy mogli spróbować przyjąć następujący model, gdyby pan doktor mógł sobie wyobrazić, że nie mamy pojęcia o tym, czym jest quantum computing i spróbować wytłumaczyć nam, czym jest ten polskojęzyczny quantum computing i jakie właśnie te technologie, o których już teraz trochę słyszeliśmy, się za nim kryją, przyjmując, że my o tym nic nie wiemy.
Mhm. Tak. Tak zróbmy. No to myślę, że dobrze, że wprowadziłem ogólnie, że są różne rzeczy, a rzeczywiście pomówmy o samych obliczeniach. Więc podstawową jednostką informacji kwantowej jest yy, właśnie kubit, a nie bit. Kubit nie tylko może przyjąć wartości zero i jeden, tak jak bit, bo rzeczywiście też po prostu może. Tak yy, można go sobie wyobrazić jako taką strzałkę, która jest, wskazuje gdzieś na sferze.
Mhm.
No i jeśli by był wskazywała na biegun północny, to byłby jeden, na południowy to zero. Natomiast kubit może wskazywać też na dowolne inne położenie na tej sferze, a nawet również wewnątrz. To są takie kubity niedoskonałe, co prawda, ale też czasem przydatne. No więc jest to w pewnym sensie, mogłoby się wydawać, taka niemierzalnie większa ilość informacji, tak?
Mhm.
jeden versus zero kontra cała powierzchnia sfery. Jednak niekoniecznie to znaczy, że w jednym kubicie możemy przesłać jakoś strasznie dużo informacji. Są pewne protokoły, że rzeczywiście możemy przesłać trochę więcej, ale zasadniczo, i tutaj jest coś, co myślę się będzie powtarzać, że jest to przede wszystkim inne. Nie jest to takie od razu bezpośrednio lepsze czy więcej informacji. I te...
To na czym ta inność będzie polegać właśnie?
No właśnie, inność mhm. będzie polegać na tym, że operacje, jakie wykonujemy na bitach, prawda, no podstawowe to są właśnie bramki, takie jak and, or, nor, X O R i tak dalej, prawda? I podobne bramki będziemy chcieli, właściwie właśnie już wykonujemy na kubitach, gdzie jakieś dwa kubity wejściowe dają jakieś na przykład dwa kubity wyjściowe. Jednak to, co powiedziałem, czyli kwestia tego, że kubit może wskazywać w dowolne miejsce na sferze, to to się w kwantowym języku nazywa superpozycja. I to jest nie jedyna własność, która jest kluczowa dla obliczeń kwantowych. Druga własność to jest własność nazywana splątaniem.
Czyli jeśli teraz mamy takie dwa kubity, to one mogą być w takim stanie, że ich wskazania, że w momencie zrobienia pewnego pomiaru, czyli zrobienia pomiaru na przykład, czy teraz właśnie w mechanice kwantowej pomiary działają tak, że my możemy teraz zrzutować tą naszą strzałkę kubitu, tą superpozycję na jakąś bazę, czyli na przykład na bazę północ-południe albo wschód-zachód, powiedzmy.
Mhm.
I robiąc taki pomiar, zaobserwujemy, że na przykład, w szczególności to jest naj-, najciekawsze w tym, że niezależnie od tego, jaki wybierzemy pomiar dla jakiejś dwie pary kubitów, które są splątane, które na przykład splątaliśmy umyślnie, to będą one skorelowane albo zantykorelowane. I te korelacje, co dowiedziono matematycznie, zanim nawet pokazano to doświadczalnie, to są tak zwane stany Bella, te korelacje są niedozwolone klasycznie, tak? I to jest kolejny ten klucz mechaniki kwantowej.
Przez kogo są niedozwolone?
Można dowieść twierdzeniem, wyprowadzić, że no gdyby to były bity, które byśmy tak próbowali generować, jakoś nawet na przykład, nie wiem, skorelowane i następnie próbować mierzyć, to one będą słabiej skorelowane niż te nasze kubity. Niezależnie jaki przyjmiemy. Tam są pewne, czy zawsze są jakieś gwiazdki w matematyce, <laughs> ale tak to jest. No i teraz te dwie własności, czyli splątanie i superpozycję, myślimy, jak w ogóle można ją wykorzy- jak to można wykorzystać do obliczeń.
Tak.
No i to jest, powiem szczerze, zupełnie nieoczywiste. Więc jednym z pierwszych pomysłów, kiedy wymyślono, że można takie operacje wykonywać, to tak naprawdę było właśnie to, że w ten sposób można by odtwarzać własności cząsteczek. Ponieważ atomy w cząsteczkach często są kubitami, może mają trochę więcej stanów, ale je można przedstawić jako kilka kubitów. No więc jeśli bylibyśmy w stanie zaproponować, w jaki sposób poprzez zestaw kubitów i zestaw takich operacji między nimi, czyli bramek, bramek kwantowych, zasymulować życie cząsteczki albo jakiegoś innego układu fizycznego, no to mamy po prostu w kieszeni kontrolowany, programowalny symulator rzeczywistości.
Jasne. Mhm.
To jest <laughs> bardzo przydatne, bo nie musimy używać superkomputera, żeby symulować to z, prawda, gdzieś precyzją dziesiętną, prawda.
To to jest taki, to jest taki digital twin na sterydach, tak? Że ja mogę sobie de facto z-, zrobić odzwierciedlenie.
Tak, tak, rzeczywiście, słusznie, tak, tak. I co więcej, możemy potem pozmieniać parametry, tak?
Mhm.
Możemy nie tylko symulować rzeczy, które już wiemy, że istnieją, mhm. ale też rzeczy, które niekoniecznie wiemy, że istnieją. To był, to była jedna z pierwszych idei, dlatego chcę do niej powiedzieć.
Jasne.
Natomiast w, myślę, że w informatyce ekscyt-, i to, to ekscytuje fizyków i chemików. I myślę, że też biologów, farmaceutów powinno, tak? Natomiast co wzbudziło wzburzenie i ekscytację wśród bardziej komputerowców w ogóle i, i prawda, w informatyce, w kryptografii, no to był trochę późniejszy pomysł zwany algorytmem Shora.
Tak, tak, tak.
No i algorytm Shora to jest taki pomysł, że można dokonać przy pomocy, kodujemy jakąś liczbę w kubitach, tak samo jakbyśmy ją kodowali w bitach, i następnie możemy zaproponować taki algorytm kwantowy, który jest algorytmem Shora właśnie, który pozwala ją sfaktoryzować w liniowej ilości operacji. Co jest w pewnym sensie niezwykle niebezpieczne, ponieważ bardzo wiele algorytmów szyfrowania opiera się na tym, że łatwo pomnożyć dwie liczby, a ciężko znaleźć rozkład.
Tak, rozumiem.
Ciężko w szczególności, jak liczy, rośnie liczba bitów, to wykładniczo rośnie trudność, ilość operacji, którą musimy wykonać. Algorytm Shora pozwala to zrobić w liniowej ilości operacji. Co prawda ma parę kwantowych ale, na przykład jest nieco niedeterministyczny, jednak statystycznie rzecz biorąc wciąż się opłaca. To jest wciąż, to jest wzięte pod uwagę, czyli ten algorytm nam da jakieś czasem losowe wyniki, on może się pomylić troszkę, ale statystycznie rzecz biorąc i tak dużo szybciej doprowadza nas do właściwej odpowiedzi.
Mhm. Jasne. Mhm.
No i za implementacja takiego algorytmu, która się udała już dla chyba pierwszą liczbą, jaką sfaktoryzowano, to było piętnaście, o ile pamiętam.
Nieduża ta liczba.
To bardzo jeszcze malutka. Ja nie wiem, na czym aktualnie stoimy, bo
A gdyby pan mógł wytłumaczyć, sfaktoryzować, to gdybym miał to...
znaleźć dwie liczby, czyli umiemy łatwo pomnożyć dwie liczby pierwsze, a bardzo ciężko znaleźć, że ten wynik mnożenia z jakich tych dwóch liczb pierwszych się składał.
Mhm.
Właściwie trzeba sprawdzać wszystkie po kolei.
Mhm.
I znalezienie tego rozkładu na czynniki pierwsze algorytm Shora umożliwia szybko.
Rozumiem. Mhm. Mhm.
I chcę tylko zaznaczyć, ten algorytm Shora, jak się spojrzy, jak on działa, to on jest niesamowicie skomplikowany. Używa teorii liczb. W ogóle wymyśleć to, to jest naprawdę majstersztyk. W każdym razie zaimplementować to jeszcze trudniej.
Mhm.
Dlatego udało się na razie tylko dla niewielkich liczb i dlatego te nawet najlepsze maszyny, my o tym będziemy chyba mówić jeszcze później, prawda?
Tak.
Aktualnie nie potrafią sfaktoryzować żadnej przydatnej, dużej liczby rzeczywiście, która by coś złamała. Także od tego jeszcze jesteśmy daleko. Natomiast pojawia się to w tym momencie, to rozbudziło wyobraźnię, prawda? Że te obliczenia kwantowe, czyli te nawet maszyny, które możemy sobie wyobrazić, nie będą miały takiej prędkości jak komputer klasyczny natychmiast, nie będą miały takiej liczby, takiej ilości pamięci, żeby to od razu było, prawda, megakubity choćby, tylko potrafią rozwiązać problem konkretny, ograniczony dość, na którego akurat wymyśliliśmy algorytm, szybciej niż komputer klasyczny.
Tak.
Albo potrafią właśnie coś zasymulować, również wykorzystując znacznie mniejsze zasoby. Więc
Czyli, czyli ich przewaga nie polega na tym, bo takim, takim powiedziałbym, takim powszechnej wiedzy, chociaż wiedza tutaj to jest używana z gwiazdką, w takim powszechnym odczuciu, no to kwantum kojarzy się z czymś, co jest ultra szybkie, potrafi być takim turbodoładowaniem do tego, co już dzisiaj mamy i, i to jest taki code breaker, czyli jak go uruchomimy, no to połamiemy wszystkie kody świata.
tak. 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 Tak.
I pojawiały się informacje, że na przykład jakiś e, prototyp komputera kwantowego jakiejś firmy, która w to inwestuje, dokonał, nie wiem, w ciągu paru godzin obliczeń, które zajęłyby
Mhm.
Tak.
tradycyjnym komputerom lata.
Tak, tak. Więc to wszystko jest właśnie, myślę, że możemy tutaj to wyjaśnić, tak? Czyli właśnie te komputery kwantowe, one potrafią rzeczywiście wykonać obliczenia, mają już rzeczywiście wystarczającą liczbę kubitów i wystarczającą prędkość, żeby wykonać pewne obliczenia, które rzeczywiście dużym komputerom zajęłyby dużo więcej czasu, ale są to bardzo konkretne problemy.
Mhm. Mhm.
Czyli komputer kwantowy nie pozwala nam, choćby on by miał ogromny problem, jeśli byśmy mu zadali jakieś typowe zadanie.
Jasne, rozumiem. Mhm.
Więc to są w tej chwili, i wydaje się, że tak będzie, raczej takie maszyny do zadań specjalnych.
Czyli to jest taki geniusz, który jest w stanie, tak jak mówiło się o, o Banachu, że był w stanie wyliczyć w ułamkach sekundy arcytrudne równanie, natomiast nie był w stanie wyliczyć, ile musi mieć reszty w kiosku, jak szedł po gazetę.
Tak.
Czyli to, to jest te, te, takie coś, tak? To, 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 to.
To trochę tak, myślę, że trochę tak, to dobre. Mi się nawet podoba może to, że to jest turbo doładowanie w trochę innym sensie, czyli to ja bym sobie wyobrażał, że w świecie, w którym komputery kwantowe będą bardziej powszechne, to to nie będzie coś w rodzaju zupełnie, że mamy teraz komputer kwantowy zamiast klasycznego, tylko że quantum processor to może być taka kolejna wkładka do zwykłego komputera.
Mhm. Mhm.
Nie spodziewam się, że to teraz będzie w desktopach, tak? Aczkolwiek sami wiemy, że niektórzy mówili, że desktopy to nigdy nie będą stały na biurkach, <laughs> więc ja nie chcę tutaj takich powtórzyć, ale myślę, że fajnie sobie wyobrazić procesor kwantowy jako coś w rodzaju coś, co siedzi obok karty graficznej, tak?
Jasne.
Karty graficzne są podobne, tak? One mają słabsze procesory w dużej ilości i to procesory graficzne, które rozwiązują konkretne problemy związane z grafiką. Co prawda one są w architekturze podobne do zwykłego procesora. Tutaj mamy coś innego, co może służyć do pewnych zadań i to ym, musi wciąż praktycznie na pewno dobrze współpracować z procesorem klasycznym cyfrowym.
Jasne.
A stworzenie takiego algorytmu, który rozwiązuje konkretny problem, wymaga dużego wysiłku? Czy jest już stosunkowo proste i dlatego pozwoli nam szybciej rozwiązywać?
Mhm. I powiem tak, ewidentnie tak. Aktualnie to jest niezwykle aktywna dziedzina, w sensie ewidentnie tak, że to jest trudne i to jest bardzo aktywna dziedzina badań teoretycznych i właśnie algorytmicznych, która się po prostu, można powiedzieć, przeplata pomiędzy fizyką teoretyczną a informatyką taką typu computer science, algorytmika.
I ludzie się prześcigają w algorytmach, które w ogromnym stopniu często, ta, więc te, takie różne ostatnie demonstracje, co się właśnie przedostają do mediów, najczęściej z bardzo dobrych naukowych żurnali, często dotyczą rzeczywiście jakiegoś bardzo wydumanego problemu, że ktoś obmyślił algorytm, troszeczkę taki podobnie skomplikowany jak taki algorytm Shora, który niestety rozwiązuje jakiś dziwaczny problem, <laughs> który właściwie nikogo nie interesuje, ale rzeczywiście za to mamy dowód, że klasyczny odpowiednik tego algorytmu jest na przykład właśnie, zajmuje potwornie dużo czasu, bo ma dużą złożoność.
Jasne.
Tak?
Czyli będziemy potrzebować superkomputera, który wymyśli <laughs> algorytm, który zadamy potem komputerowi kwantowemu, tak?
Potem no, myślę, że ja, ja, jest takie ryzyko, tak? Szczególnie, że no, takie różne meta-algorytmy związane choćby właśnie z popularnym teraz już coraz bardziej A I, no to jest coś, co się... No to myślę, że to nas czeka, tak? Że tutaj...
A wy jak o tym myślicie, osoby, które w tym siedzą na co dzień, to gdzie wy widzicie najbardziej prawdopodobną sferę takiej praktycznej implementacji tego rozwiązania? Że to jest coś, co nie czeka na nas za dwadzieścia lat, trzydzieści lat, tylko nazwijmy to.
Mhm. Ja myślę, że najszybsze jest to, co pierwsze wspomniałem, czyli jednak te coś, co można by bliżej nazwać właśnie symulatorem kwantowym, że jesteśmy w stanie zestaw rzeczywiście kubitów zaprojektować tak oddziaływania, czy też bramki między nimi, żeby one symulowały jakąś cząsteczkę albo nowoczesny materiał, który nas interesuje i po prostu użyć tego zamiast superkomputera, któremu takie symulacja by zajęła bardzo dużo czasu, zamiast tego używamy programowalnego urządzenia kwantowego.
Mhm.
Myślę, że to jest najszybsze zastosowanie i że to dużo szybciej może być osiągnąć. Powiem tak, to w problemach praktycznych z punktu widzenia fizyki już osiąga takie możliwości, że to się rzeczywiście dłużej liczy na, na superkomputerze.
Mhm. Jasne.
Więc jesteśmy tutaj po części niezwykle blisko, co jest permanentnym obiektem sporów, jak blisko jesteśmy, ale myślę, że to jest bliższe zastosowanie niż zastosowanie takie obliczeń, gdzie może takie słowo klucz się przejawia, że takie obliczenia, które by były naprawdę skuteczne, muszą być fault tolerant, tak? Czyli muszą mieć korekcję błędów.
Mhm.
Tak samo jak zwykłe komputery też mają odpowiednie, używają dodatkowych bitów, żeby wiedzieć, że jeśli gdzieś wystąpi błąd, to potem ten jeden bit kontrolny się nie zgadza i cały czas komputery wykonują jakąś korekcję błędów.
Okej.
Komputery klasyczne dzięki temu się właściwie nie mylą.
A o ile szybciej można by taką cząsteczkę symulować na komputerze kwantowym niż na takim tradycyjnym superkomputerze?
Myślę, że mówimy tutaj, że jesteśmy w stanie w odpowiednio przygotowanym układzie mieć takie wyniki po jakichś, że możemy przemierzyć jakąś przestrzeń parametrów, jakiegoś materiału, który byśmy chcieli zaprojektować w ciągu, powiedzmy, no nie wiem, typowa statystyka pewnie, która jest potrzebna, zbiera się godzinę i możemy przemierzyć taką przestrzeń w dobę, a superkomputer nie tylko by potrzebował więcej czasu, typu tydzień albo miesiąc, przy czym ja trochę tutaj sobie wyobrażam i strzelam, tak?
Mhm. Jasne.
Ale przy okazji jeszcze on, ten superkomputer zużywa megawat, a mój symulator bardziej kilowat.
O, to jesteśmy zgodni ze strategią Fit for fifty-five.
Jasne.
<laughs>
Tak, E S G, hashtag.
Tak, w tym sensie rzeczywiście tak.
Mhm. A pan już słyszał o takich organizacjach, nie wiem, naukowych, prywatnych, które mają jakieś zaawansowane prace związane z tym odzwierciedlaniem tych no, na przykład nie wiem, ruchów komórkowych albo coś takiego?
To jest coś, tak, jeśli chodzi o symulacje kwantowe, wydaje mi się, że to aktualnie jeszcze jest bardziej w akademickich gronach.
Mhm, mhm.
Być może dlatego, że problemy, które rozwiązuje bezpośrednio, interesują też fizyków, chemików. Natomiast myślę, że są już, tak, to być może tutaj ja się nie orientuję aż tak dobrze w świecie biznesu, ale to raczej też już występuje. Na pewno to szeroko występuje jako potencjalne zastosowanie przy zdobywaniu na przykład mhm.
Rozumiem, jasne.
inwestorów. To z całą pewnością.
Jasne.
O tym, czym się zajmuje Laboratorium Urządzeń Kwantowo-Optycznych, będziemy pytać w kolejnej części, ale nad jakimi rozwiązaniami z obszaru quantum computing ogólnie rozumianego pracują dziś naukowcy w Polsce? Bo jest kilka ośrodków.
Mhm. Tak, rzeczywiście. Mogę nie wymienić wszystkich. Wydaje mi się, że mamy szczególnie tradycyjnie silną grupę teoretyków. Także choć na przykład w Centrum Fizyki Teoretycznej PAN-u i w Gdańsku, w Centrum Teorii Technologii Kwantowych. Są szerokie dość badania nad właśnie teoretycznym aspektem. To między innymi jest poszukiwanie takich algorytmów, często w sposób może nie taki jak, że szukamy konkretnej procedury, ale nawet badamy w ogóle strukturę informacji kwantowej pod względem matematycznym. To są badania bardzo potrzebne w kontekście tego, żeby potem takie algorytmy opracować.
Mhm, mhm.
Albo na przykład badania nad tą właśnie korekcją błędów, która jest tym takim świętym Graalem. Oczywiście osiągamy już jakieś tam korekcje błędów, natomiast to, żeby to było prawdziwie skuteczne, żeby korekcja jednego kubitu nie, wy- nie wymagała tysiąca kubitów, to jest trudność.
Jasne.
Więc tutaj jest bardzo szerokie. Mamy też grupę od strony informatyków rzeczywiście, którzy się bardziej właśnie interesują już algorytmami kwantowymi. I od strony doświadczalnej, takiej technologicznej, to no my się akurat wywodzimy z optyki kwantowej. Poza tym jest parę zespołów, które pracują nad technologiami kwantowymi. Aktualnie nikt, przynajmniej powiem może w uproszczony sposób, nikt nie buduje swojego komputera, tak? To jest... Natomiast na pewno mamy know-how z różnych technologii, ponieważ na świecie Technologie fizyczne, w jaki mhm. sposób można zrealizować kwantowe, to jest przynajmniej dwadzieścia różnych.
Okej.
I w tej chwili jesteśmy na etapie, gdzie jak można by to porównać do komputerów klasycznych, to nawet jeszcze nie ustalono, to tak jakby sobie wyobrazić, że jeszcze nawet nie ustalono, że procesory mają być z krzemu.
Jasne, okej. A kto jest najsilniejszy na świecie w tym obszarze? Są jakieś...
Więc no, na pewno do mediów się zawsze przybijają Google i I B M. Mhm. Te dwa zespoły mają rzeczywiście najstarszą technologię quantum computingu, taką skalowalną. W pewnym sensie w ogóle, jak historycznie powiem, jeden z pierwszych obliczeń kwantowych to było, było zrobione to na kilku kubitach, ja pamiętam siedmiu, gdzie to były po prostu atomy w cząsteczce. Mhm. To się bardzo źle skaluje, bo cząsteczka ta nie może mieć więcej atomów w sobie. Więc jest to, to było to takie bardziej proof of principle. Następnie technologia aktualnie wiodąca, to i to właśnie druga, może najstarsza mniej więcej, to są kubity nadprzewodzące. Tutaj ten kubit, to jest pytanie, jak jest zakodowany, tak? Że, hmm. że jak mówię, że tutaj jest tam, prawda, strzałka na tej sferze, jest pin do, coś do góry, coś do dołu, to, to co to jest?
Tak, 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 tak.
No to niekoniecznie właśnie jest atom, jak sobie wyobrażono i jak teraz to właśnie używają te duże firmy, no to to może być prąd, mhm. prąd i ładunek w małym obwodzie. I ten prąd i ładunek, one w temperaturze praktycznie zera absolutnego hmm. osiągają takie własności kwantowe, że mogą właśnie być w tych superpozycjach. To się nazywają tak zwane właśnie kubity nadprzewodzące oparte na złączach Josephsona. I ta technologia jest bardzo ciekawa, no dlatego, że to może być już automatycznie coś takiego musimy mieć na chipie, więc to tak naturalnie mm-hmm.
Mhm.
zaczyna przypominać taki zwykły chip, przy czym ten chip zamiast być otoczony taką, powiedzmy, ładnym radiatorem, to musi być otoczony chłodziarką, tak zwaną rozcieńczalnikową, w której jest ciekły hel.
Tak, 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 tak.
Na, dlatego, że
Dlaczego tak jest?
Żeby to zero absolutne zachować.
tak, żeby to zero absolutne, więc tak, może taka skala. Mamy tutaj trzysta kelwinów mniej więcej, mhm. ciekły azot to jest siedemdziesiąt, ciekły hel to jest cztery, ale jeśli się wykorzysta odpowiednie rozcieńczanie jednego izotopu helu w drugim, <laughs> to wtedy możemy osiągnąć temperaturę nie cztery, tylko tam jest potrzebne mniej więcej zero przecinek zero jeden Kelwina, czyli jeszcze kilkaset razy zimniej.
Mhm. Mhm. Okej. Tak.
Czyli najlepiej, gdyby ten komputer był na stacji kosmicznej.
O, tam jest, tam jest dużo za ciepło.
Dużo za ciepło?
Tak, w kosmosie, w Układzie Słonecznym to temperatury w ogóle od Słońca to ciężko, natomiast temperatura mm. nawet przestrzeni międzygwiezdnej to dwa i pół Kelwina mniej więcej, więc dużo za ciepło.
Okej.
<laughs> To jest, to jest absurd tego, tak? Bardzo dużo to zużywa energii właśnie też, ale i, no i tak mniej niż ten superkomputer klasyczny, tak? Ale, ale mimo wszystko duże wyzwania.
Tak, tak, tak.
I dlaczego tak jest? No dlatego, że ym, De facto można sobie wyobrazić, że w tym obwodzie kwantowym, który tam reprezentuje właśnie kubit, żyje pojedyncza cząsteczka, na przykład właściwie można sobie wyobrazić kwant promieniowania, foton można by go nazwać. I taki foton ma energię, którą tam zaprojektowaliśmy, że ten komputer pracuje na częstości pięć i pół gigaherca typowo.
Mhm.
Żeby się tutaj nie mylić, bo to można by skojarzyć z taktowaniem procesora. To jest troszeczkę coś innego.
Tak.
To bardziej jest taka energia, jak nadajemy na Wi-Fi pięć gigaherców. To, to są takie mniej więcej fotony, które byśmy nadawali z Wi-Fi pięć gigaherców, tylko że one, tam jest właściwie tylko jeden taki foton. No i promieniowanie termiczne w tym pokoju tutaj, nawet jeśli jest, byśmy byli osłonięci od Wi-Fi, to byśmy byli po prostu skąpani w tych fotonach pięć gigaherców, bo one emitują wszystko.
Tak.
Tak jak e, gorąca kuchenka już emituje w podczerwieni, tak w mikrofalach właśnie pięć gigaherców emituje wszystko. E, no i musimy się od tego odizolować po prostu.
Jasne.
I ta izolacja musi być bardzo, bardzo skrajna. Mhm. Dlatego ja na przykład myślę, że ta izolacja jest w tej chwili tak skrajna, że myślę, że mimo że to teraz jest technologia wiodąca, to ona nie jest, myślę, docelowa, szczerze mówiąc. Myślę, że nawet w tej technologii kubitów nadprzewodzących to należy się spodziewać, że będziemy próbowali używać fotonów wyższej częstości, jak na przykład sto gigaherców, żeby nie musieć używać tak trudnych urządzeń kryogenicznych.
Mhm. Bo rozumiem, że to utrudni ich skalowanie właśnie.
Skalowanie też, tak, bo po prostu one się przestaną mieścić.
Mhm.
W ogóle skalowanie to jest temat rzeka, prawda? Na przykład jeśli mamy ten procesor, który ma już kilkaset kubitów, powiedzmy, to niestety na przykład każdy rządek przynajmniej, a najlepiej w ogóle każdy kubit powinien mieć kabel do siebie doprowadzony. Każdy kabel, właśnie to nie jest duży problem, ale każdy kabel to jest też rurka dla ciepła, które tam wpływa.
Mhm. Tak.
No, na przykład, i dla, i tutaj na przykład się przydają optycy tacy, to, to jest już bardzo związane z moimi badaniami, że a co spróbujmy doprowadzić, to, że tak powiem, doprowadźmy jemu, temu procesorowi internet światłowodem, tak? W ogóle połączenie, link optyczny. A światłowód może te wszystkie kubity potencjalnie jednocześnie y, próbować kontrolować. Także to je, są przykłady na to, że mimo, że to są takie wiodące badania i jedna z wiodących technologii, to myślę, że ona absolutnie nie jest w ostatniej fazie rozwoju, nawet jeśli chodzi o taką ogólną koncepcję i technologię.
Jasne.
Że to nie jest tak, że teraz tam tylko trzeba dokładać, dokładać, dokładać tych kubitów.
Jasne.
Trzeba coś zmienić diametralnie.
Wspomniałeś o I B M-ie, a on w tym roku udostępnił komputer o nazwie Condor, który ma tysiąc sto dwadzieścia jeden kubitów. To dużo czy mało?
Mhm. No to jest niewątpliwie mega dużo już i fajnie i coś, tam bardzo trudno coś takiego zrobić.
Myślę, że to jest fajna platforma do tego, żeby właśnie szczególnie ludzie, którzy się interesują bardziej częścią algorytmiczną i teoretyczną, mogli już na tym testować, jak ich pomysły w szczególności będą odporne na jednak też dość skończoną precyzję tego urządzenia, czyli to, że ono robi błędy w tych bramkach kwantowych. Super, że coś takiego można robić. Natomiast właśnie problemem jest to, że żeby mieć te obliczenia naprawdę odporne na błędy, to tysiąc kubitów fizycznych to na chwilę obecną jest wciąż mało. Te kody korekcji błędu wymagają same w sobie bardzo wielu kubitów, więc mimo że to świetnie, to, to tak naprawdę nie bardzo to nas jeszcze przybliża do tego, aby mieć obliczenie kwantowe prawdziwie odporne na błędy.
A kiedy będzie, czy jesteśmy w stanie to liczyć w, w latach, dekadach może? Może w jeszcze dłuższym interwale taki chat G P T moment dla quantum computingu, jakby dla, przyjmijmy, sztucznej inteligencji, tak, że to jakby weszło pod strzechy.
No tak. No to dobre pytanie. Ja pewnie gdybym precyzyjnie wiedział, to, to bym <laughs> wiedział, w co sam inwestować na przykład, ale, ale myślę, że czekają nas jeszcze jedna, dwie jakieś takie diametralne zmiany i dopiero coś, co może być odporne na błędy i dawać jakieś super wyniki.
Mhm.
Czyli jeszcze z jedna do dwóch takich shiftów technologicznych od tego, co tam w środku siedzi.
Jasne. Czyli to jest raczej długi okres, na którym...
Jeszcze, jeszcze, jeszcze przynajmniej.
Mhm.
To brzmi jak dwie dekady, ale, ale tak, trudno mi precyzyjnie powiedzieć.
Tak, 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 tak. Jasne.
I w tym momencie przerwiemy, a o tym, czym zajmuje się Laboratorium Urządzeń Kwantowo-Optycznych, o procesorze kwantowym polskiej produkcji i tym, jak powinniśmy wspomóc badania nad quantum computing w Polsce, porozmawiałem w drugiej części. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Partnerem strategicznym serii podcastów Technology Under thirty jest P K O Bank Polski, lider technologiczny polskiego sektora bankowego, wspierający rozwój startupów i pionier bankowości w Metaverse.